Cześć, z tej strony Projekt 50. Twój przyjaciel. Przyjaźń moja jest szorstka, bez lukru, ale działa. Jeżeli trafiłeś tutaj, bo chcesz zmian, prawdziwych, trwałych, a nie jednorazowego zrywu, to dobrze trafiłeś. Jeżeli szukasz kogoś, kto ci zapierdoli kopa w dupę i wreszcie przypomni ci, że odpowiedzialność za twoje życie leży tylko i wyłącznie po twojej stronie, zostań ze mną. Ludzie chodzą na kursy, płaczą u terapeuty, kupują książki i słuchają motywacyjnych gadek, i nic się nie zmienia. Wiesz dlaczego? Bo zmiana to nie konsumpcja motywacji. Zmiana to praktyka, to powtarzanie, to dyscyplina, to robienie tego, co trzeba, nawet kiedy nie chce się wstać z łóżka. To odnalezienie komfortu w dyskomforcie. Słuchaj mnie uważnie, większość motywacyjnych guru to handlarze nadzieją, którzy chcą twoich pieniędzy, kursy, webinary, kolejne ściągawki. Ja nie sprzedaję ci złudzeń. Daję to, co działa, gotowe zdania, które trzeba powtarzać. A potem robić. Powtarzam jeszcze raz, jeżeli szukasz kogoś, kto ci zapierdoli kopa w dupę i wreszcie przypomni ci, że odpowiedzialność za twoje życie leży tylko i wyłącznie po twojej stronie, zostań ze mną. Memento mori. Memento mori. Memento mori. Pamiętam, że umrę. Pamiętam, że umrę. Pamiętam, że umrę. Memento mori. Pamiętaj, że umrzesz. Pamiętaj, że umrzesz. Pamiętaj, że umrzesz. Pamiętaj, że umrzesz. Amor fati. Amor fati. Amor fati. Kocham swój los. Kocham swój los. Kocham swój los.
Kocham swój los. Amor fati. Pokochaj swój los. Pokochaj swój los. Pokochaj swój los. Pokochaj swój los. Jesteśmy tutaj tylko na chwilę. Wszyscy żyjemy z wyrokiem śmierci. Jesteśmy tutaj tylko na chwilę. Wszyscy żyjemy z wyrokiem śmierci. Jesteśmy tutaj tylko na chwilę. Wszyscy żyjemy z wyrokiem śmierci. Jesteśmy tutaj tylko na chwilę. Wszyscy żyjemy z wyrokiem śmierci. Świat istnieje dla mnie. Świat istnieje dla mnie. Świat istnieje dla mnie. Świat istnieje dla ciebie. Świat istnieje dla ciebie. Świat istnieje dla ciebie. Moje ciało to mieszkanie, z którego nigdy się nie wyprowadzę. Moje ciało to mieszkanie, z którego nigdy się nie wyprowadzę. Moje ciało to mieszkanie, z którego nigdy się nie wyprowadzę. Moje ciało to mieszkanie, z którego nigdy się nie wyprowadzę. Najpierw dbam o siebie. Najpierw dbam o siebie.